O! Co tutaj jest? Ale wykrzywiony
On tak rośnie.
skurczybyk. Co to?
Już torbę.
Jakiś spleśniały? A, tu kolejny.
Ale przyjemny.
Cicho. O! Jest podgrzybek. Zabarwiony na taki turkusowo-niebieskawo-zielony kolor przy naciśnięciu rurek. To znaczy, że to podgrzybek, jak się zabarwia. O! Tu następny. Ale kurwa mięciutki. Skręcamy. O! Dobra, to mamy 3. I tyle w temacie. Kumasz.